Podobno jako ludzie jesteśmy po prostu formą białka. Ja jednak patrząc na swoje dzieci, to mam wrażenie, że składamy się głównie z emocji. I że wcale nie wiedza, mądrość jest czasami najważniejsza, ale właśnie to, jak radzimy sobie z innymi ludźmi. Czyli kłania nam się chyba inteligencja emocjonalna.
To jest inteligencja, która nam mówi o tym, co my wiemy o swoich emocjach, co my wiemy o emocjach innych ludzi, jak my zarządzamy swoimi emocjami i z emocjami innych ludzi, jak my rozumiemy świat z poziomu takiego rozedrgania właśnie emocjonalnego. I to jest szalenie ważne.
To w takim razie, Dorota, jak ocenić, czy u naszego dziecka ta inteligencja emocjonalna jest dobrze rozwinięta?
To wszystko zależy od wieku dziecka, od pracy, którą wkładają rodzice w rozwój inteligencji emocjonalnej, od ćwiczeń, które się z dzieckiem wykonuje, od tego, jaka jest nasza rodzicielska, dorosłych w ogóle świadomość związana z naszymi emocjami, z emocjami naszych dzieci, po co te emocje dziecku są. Więc najpierw robimy sobie taki leksykon i rozmawiamy o tym z dzieckiem, czytając książeczki, bawiąc się z różnego rodzaju zabawkami, e, oglądając e, telewizję, oglądając dzieci w parku. Mówimy, zobacz, ten chłopiec się boi, albo ten chłopiec jest zdenerwowany, albo ten chłopiec jest zły, albo ten, tej dziewczynce jest smutno.
Nazywamy to.
Nazywamy. Potem nazywamy to u dziecka, czyli uczymy go, żeby on sam umiał zidentyfikować, co się z nim dzieje i robimy to często w taki sposób, że mówimy, zobacz, jestem zdenerwowana, albo jest mi smutno i zachowuję się tak i tak. I mówimy, o, widzę, że jesteś y, zły, bo przegrałeś w grę i to jest normalne, że jesteś zły i to jest okej, że jesteś zły i teraz jak sobie możesz z tym poradzić? I niestety nie zawsze rodzice mówią, co dziecko ma z tą emocją zrobić. Bo mówią dziecku, uspokój się. Nie znam żadnego dziecka, w ogóle żadnego człowieka, który się uspokaja po powiedzeniu uspokój się. Emocje trzeba wykrzyczeć, wypłakać, wytłupać, wyśmiać, wybiegać. Um, uczmy dzieci, co one mogą zrobić. Jak ci jest smutno, to popłacz. I będę cię trzymał za rękę, żebyś sobie mógł wypłakać. Jak jesteś wściekły, bo przegrałeś, to narysowałam ci takie kółko na ścianie, tup w to, kop w to kółko, tup, krzycz, wyzłość się. Jak się bawimy z dziećmi? Mamy różnego rodzaju zabawki, bawimy się z dzieckiem. No to teraz możemy się bawić, że ktoś kogoś przestraszył, ktoś się rozśmieszył, ktoś